Znajdujemy się w Pałacu Przebendowskich Radziwiłłów, siedzibie głównej Muzeum Niepodległości w Warszawie. Jednym z właścicieli tego pałacu na przestrzeni prawie już 300 lat, kiedy ten obiekt istnieje, był Jan Kazimierz Zawisza. Jeden z prekursorów nauk archeologicznych w Polsce. W pewnym momencie zapragnął, aby sufit jego westybulu górnego pałacu ozdobiło dzieło malarskie dekoracyjne. Podjął się tego dzieła wybitny polski malarz, przedstawiciel akademizmu Henryk Siemiradzki. W latach 1882-1883 powstało na suficie holu górnego przepiękne malowidło, plafon, Światło i ciemność, zwane także pod nazwą Triumf Światła lub Walka ciemności z jasnością. Przepiękny ten plafon zdobył sobie sławę w Warszawie. Bardzo wiele osób przychodziło zwiedzać pałac i oglądać to piękne dzieło. Jan Zawisza pobierał drobne opłaty za zwiedzanie, których całość tych pieniędzy przeznaczył na cele charytatywne. Niestety piękne to dzieło nie zachowało się do dzisiejszych czasów, gdyż uległo zniszczeniu w czasie ciężkich walk w czasie Powstania Warszawskiego w 1944 roku. Być może, że ktoś ze współczesnych artystów podjąłby się takiego dzieła. Na pewno ozdobiłoby to ponownie nasz piękny pałac Przebendowskich Radziwiłłów.